Chciałabym dzisiaj opowiedzieć, porozmawiać o tym, czy edukacja domowa to jest to samo, co nauka online, ponieważ spotkałam się z takimi reakcjami właśnie wśród znajomych, ale też po prostu wśród ludzi, z którymi rozmawiałam, że oni czuli, że edukacja domowa to jest to samo, co nauka zdalna i bardzo mi współczuli głęboko. <laughs> I właśnie zadawali mi pytanie, jak ja mogę tak wytrzymać, jak to jest, że nie mam tego jeszcze dosyć, skoro tak ciężko jest na nauce zdalnej. I no, w swojej trosce po prostu nie rozróżniali tych dwóch pojęć, które dla osoby, która się tym zajmuje na co dzień, są kompletnie różne, diametralnie obce zupełnie wobec siebie. I podczas tej sytuacji pandemicznej, w jakiej wszyscy się znaleźliśmy, było też parę takich rodzin, może nawet więcej niż parę, które zdecydowały się właśnie na zmianę na edukację domową pod wpływem tego, że rodzice może po raz pierwszy w życiu mogli naocznie zobaczyć, jak wygląda ta nauka w szkole, nauka zdalna ich dzieci. Mogli się temu przyjrzeć i zdecydowali właśnie, że może jednak sami sobie poradzą lepiej i zdecydowali się na przejście na edukację domową. Dlatego właśnie przez to niezrozumienie tych rodziców, którzy utożsamiali naukę zdalną i edukację domową, właśnie pomyślałam, że warto by było o tym porozmawiać, ponieważ różnice są tak diametralnie różne, że mam nadzieję, że nikt nie będzie tego mylił, tych dwóch pojęć. Znaczy, najważniejsze różnice, jakie są, to jest wpływ tego, jak to nauczanie wpływa na dziecko. To jest jak oddziałuje na tego młodego człowieka, który wzrasta. I edukacja domowa jakby stymuluje ten rozwój, natomiast nauka zdalna ma bardzo negatywny wpływ, zaburza. I takimi najważniejszymi tymi różnicami jest czas, jakim dziecko dysponuje w szkole czy właśnie na online. Dziecko spędza wiele, wiele godzin przed monitorem. Musi się zapisywać na czas na jakieś platformy. Słyszałam właśnie takie sytuacje, szczególnie na początku tego przejścia na zdalne nauczanie, że dzieci rywalizowały wręcz ze sobą, że kto będzie teraz się logował na swoim komputerze, bo rodzina nie dysponowała wieloma komputerami. A właśnie najważniejszy było czas, kiedy się zaloguje, żeby zdążyć, żeby być obecnym na danych zajęciach.
No i także właśnie rywalizacja między rodzeństwem, że właśnie po pierwsze na czas przed monitorem, a po drugie na czas właśnie w tej nauki zdalnej w określonej przestrzeni w mieszkaniu, bo wiadomo, że w jednym pokoju będą rodzice, którzy też pracują zdalnie, w innym pokoju rodzeństwo, jeżeli jest dużo dzieci, to jest konfliktowa sytuacja. W edukacji domowej tego nie ma. Także na pewno czas, jakim dziecko dysponuje, ponieważ w edukacji domowej dzieci no, nie muszą aż tyle czasu spędzać przed monitorem. Mają czas na swoją też aktywność pozaszkolną, mają czas na zajęcia dodatkowe albo na zabawę na podwórku, albo na rozwijanie swoich pasji, czytanie. Także czas na szeroko właśnie pojęty rozwój, na relacje, rozwój relacji z innymi ludźmi, z bliskimi też, na czas po prostu być razem ze sobą. W edukacji domowej też jest tym jednym z takich istotnych różnic jest podejście do ucznia. W szkole uczeń jest przedmiotem nauczania. Natomiast tak jest napisane nawet w podręczniku do pedagogiki, po prostu uczeń jest przedmiotem nauczania, a jest traktowany jak przedmiot. To nauczyciel ma władzę i on decyduje, natomiast w edukacji domowej jakby role się odwracają. Uczeń może decydować o swojej nauce, sam samostanowić, właśnie sam wybiera materiał, jaki chce przerobić danego dnia, sam wybiera sposób, w jaki chce się tego nauczyć. Jeżeli czegoś nie wie, nie musi polegać na nikim innym, tylko właśnie na swoje umiejętności znalezienia tej wiedzy w książkach, w internecie, w innych źródłach. Także atmosfera, jaka towarzyszy nauczaniu. Na online dzieci muszą siedzieć, słuchać nauczyciela. Czasami tam wyłączają kamerkę, no ale cały czas muszą być obecni. Natomiast w edukacji domowej atmosfera jest taka raczej życzliwa, bezpieczeństwa, takiego bycia po prostu w rodzinie i przy okazji uczenia się ze sobą. I najważniejszą cechą, jaką bym wymieniła, to jest właśnie odpowiedzialność, jaką uczeń podejmuje sam za siebie, za swoją naukę. Te dzieci w edukacji domowej nie uczą się dlatego, że muszą się zalogować akurat być na tych zajęciach. Nie uczą się, żeby komuś zaimponować, żeby jakby żeby zaspokoić czyjeś oczekiwania, ale uczą się właśnie dla siebie, wiedzą, że tu chodzi o ich przyszłość, wiedzą, że tu chodzi o o ich drogę później, no nie powiem karierę, ale po prostu o ich jakby wykształcenie, o to, czym będą dysponować, o swoje zasoby. Także oni decydują i oni właśnie przejmują tą odpowiedzialność, jakby biorą sprawy w swoje ręce i wiedzą, że robią to dla siebie, a nie dla kogoś innego. Także w edukacji domowej na pewno są też takie kanały właśnie jak używanie platformy online, ale nie jest to aż tak długie, żeby szkodziło dziecku, żeby siedziało, wlepiało się w ten monitor i dostawało zapalenia spojówek i po prostu było zombiakiem. Także to jeżeli są takie platformy właśnie, to jest raczej jeden na jeden z nauczycielem, jakieś właśnie na zasadzie tutorialu, żeby tutor jakby opiekuje się danym dzieckiem, zna to dziecko przede wszystkim, widzi, jakie ma słabości, z czym trzeba popracować i wykorzystują ten dany czas tylko na to zagadnienie, nad którym chcą pracować. Nie trzeba marnować czasu, po prostu dlatego ta nauka jest bardziej efektywna. Na pewno takie korzystanie online'owe czy z platform wirtualnych w edukacji domowej jest dużo krótsze i bardziej efektywne właśnie. Myślę, że konsultacje takie właśnie online też mogą być bardzo pożyteczne w edukacji domowej. Natomiast we wszystkim trzeba znaleźć złoty środek, także na pewno nie wielogodzinne słuchanie o czymś, czego to po prostu nie jest przydatne, nie jest potrzebne w danym momencie. Ale jeżeli jest potrzeba jakiegoś wsparcia właśnie w rozwoju danego ucznia, no to jak najbardziej warto właśnie skorzystać z rozmów z kimś, kto ma doświadczenie albo ktoś, kto po prostu zrozumie to dziecko i będzie w stanie mu pomóc właśnie, czy przyswoić daną wiedzę, dany materiał, albo też po prostu dać wsparcie w różnych problemach też rodzicom. Też rodzice mogą korzystać z takich właśnie porad online'owych czy konsultacji. Poleganie tylko na platformie edukacyjnej, właśnie nawet nie na trybie online, ale właśnie tylko na takim nauczaniu komputerowym, jakby nie jest do końca edukacją domową, chociaż jest w jej ramach, tak? Jakby dziecko jest zapisane jako nauczanie właśnie w trybie edukacji domowej, natomiast korzystanie tylko z takiego źródła jakby bardzo ogranicza, zawęża jego rozwój przez to, że siedzi przed tym monitorem i rzeczywiście te platformy są bardzo pomocne. My sami też korzystamy z jednej platformy, takiej właśnie komputerowej, z wiedzą. Natomiast to jest tylko jedna część, to jest tylko obok, a jeżeli rodzic nie ingeruje zupełnie w tą, to nie jest nauka w relacji do rodzica, no to bardzo zawężamy temu dziecku to. Myślę, że to jest też duże Zagrożenie też, że dziecko będzie tylko w komputerze, natomiast nie będzie umiało też rozmawiać na przykład, jeżeli będzie spędzało mnóstwo czasu przed tym ekranem. Jeżeli rodzice nie chcą się angażować, to rzeczywiście mogą jakby przesunąć swoje obowiązki, swoją odpowiedzialność na tą platformę komputerową. Natomiast no, nie wiem, czy to w edukacji domowej, czy to rzeczywiście o to chodzi, bo ta edukacja, którą my stosujemy i którą ja bardzo kocham, to jest po prostu zupełnie czymś innym, czymś o wiele większym, głębszym i no, trudno ją zawęzić tylko do platformy komputerowej.
Bo to co najważniejsze.
Teoretycznie pandemię mamy już za sobą, natomiast no, wszyscy wiemy, jak to jest teraz w tej sytuacji z cenami energii, z węglem, nadchodzi zima i może tak się zdarzyć, że ponieważ będzie za niska temperatura w budynkach szkolnych, jakby zostanie podjęta ta decyzja właśnie o powrocie do nauki zdalnej. Wiemy, że są na to już gotowe ustawy i może się tak wydarzyć, tak, jeżeli zima będzie wyjątkowo sroga, a tych źródeł właśnie energii zabraknie. Tak. Jeżeli jest taka sytuacja, że powraca ta nauka zdalna, warto pamiętać o tym, że jest ta alternatywa, że w każdej chwili można to dziecko przepisać na tryb edukacji domowej i naprawdę warto to <laughs> zrobić, zamiast się męczyć właśnie, zamiast skazywać to dziecko na te tortury, powiedzmy, wielogodzinnego siedzenia przed ekranem, to właśnie warto pomyśleć o innym sposobie zdobycia nauki, wiedzy.